Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Długi czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało. Aż tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Popłynęły do więzienia doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi, dokumenty. Sędzia bardzo był przejęty. Wkrótce jednak stracił zapał i za głowę aż się złapał. Samych pozwów tutaj mamy trzy lub cztery kilogramy. Ładną wziąłem sobie pracę, na niej całe zdrowie stracę, osiwieję, wyłysieję. Niech się lepiej co chce dzieje. Poszedł sędzia do aresztu i dozorcy pyta. Gdzież tu pchła szachrajka? Otóż ona. Pchła wychodzi wystraszona i uśmiecha się nieśmiało i wyciąga rączkę małą. Sędzia chrząknął i powiada. <clears throat> Żal mi pani, trudna rada. Jeśli pani da mi słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna. Pchła odrzekła zawstydzona. O, pan sędzia się przekona. Poprzysięgłam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że odtąd pędzić życie będę bardzo przyzwoicie. Sędzia wzruszył się serdecznie, pchłę pod ramię wziął grzecznie i wypuścił ją z więzienia bez dalszego tłumaczenia. Pchła do domu poszła pieszo, wszyscy bardzo z nią się cieszą. Kura, owca i kucyki, dojna krowa z Ameryki, wszystkie koty, lekkoduchy i uczone karaluchy. Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa. Aż ją każdy chwalił wszędzie. Z takiej pchły pociecha będzie.
Ślub jej odbył się w adwencie i zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłem i szklankami wino piłem. Miała dzieci pięć tysięcy, albo może jeszcze więcej. Mało jest dziś takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki. Ale to już koniec bajki.